Siemano, z tej strony Kuba Spoko i jest dzisiaj ze mną.
Soli12, o, plecki ci robię.
No i to jest taki, zagrałem sobie inną arenę z Hide and Seeka. A więc pamiętajcie, nakręciliśmy filmik parę minut temu, nie no, 20 minut chyba. No jak dobijemy 5 łapek, pamiętajcie, 5 łapek na tamtym albo na tym, albo chociaż 3 subskrypcje albo 2 podaję Skype'a i zachęcam, no i parę osób jak mnie doda, to mogę dodać do konfy. I
87 wyświetleń.
nakręcimy odcinek. A więc zapraszam na odcinek z tego serwa. Cięcie zrobimy, poczekamy, aż już wszyscy wbiją. Sorry, ale muszę cięcie zrobić. Dobra, jesteśmy po przerwie. Musieliśmy sobie trochę poczekać, bo nikt na złość nie chciał wbić, ale teraz wbijają. Soli, proszę mówić. Ziemnioki najlepiej działają. Tak, bo pisali, gdzie ziemnioki dają. Skończymy tą arenę i to będzie koniec, bo już nagrywamy chyba minutę. A nie chcemy takiego długiego odcinka.
A kądziu jest.
O, kądziu!
Ja jestem deseczką.
A ja jestem melonkiem. Czy ja gonię ciebie?
Czekaj, co? Stój, stój! Ej, idzie za tobą jakaś deska.
No, przede mną. Okej, ja wbiję sobie.
Lol, ja jestem nie do znalezienia, bo tu są biblioteki.
Na potrzeby filmiku kupię sobie craft. Nie.
Koń koło mnie był.
Na potrzeby filmiku kupię sobie craftinga. Nie.
Koło mnie był koń przed chwilą.
Czekaj, craftinga, okej.
Gocha po
Ej, ty jesteś obok mnie? Jesteś taką deską obok craftinga?
Nie. Ja siedzę koło biblioteczek i kądziu był. I Minecraft kądziu był przed...
Dobra, my zaraz skończymy ten odcinek. O lol, widzę Nika Minecraft wchodził. Skończymy to za 270 sekund. To ile to? <laughs> To jest parę minut.
O to.
No lol, Minecraft w końcu jest dobry. Albo jak padniemy obydwaj, to skończymy. No, no i zobaczymy, czy szukającym się uda. Jest pode mną.
Tak, Koło mnie dwóch przeszło.
Aha.
I mnie nie...
A gdzie ty jesteś?
Ja koło biblioteczeka jestem deską, a wiesz, jak biblioteczka z góry wygląda, jak deska.
No. No właśnie, a więc
O lol, deska koło niego! Deska wyskoczyła. Nie wiedziałem jak...
mnie też. A przede mną jest deska. Ojojoj. Cztery osoby.
A potem jeszcze nakręcimy odcinek z serwera Survey.
LOL, gościu mnie walnął.
I potem
Gościu mnie walnął, zabił tego, a ten kądziu zabił Ada, Ady obok mnie i potem mnie zostawił. Kurna.
będziemy... Deska jakaś chodzi! Back spring.
Ej, powiedz, gdzie jesteś, to zabiję tą deskę, a ciebie nie.
Ale przecież ja dedłem już.
A pamiętasz? Nie, ty nie dedłeś.
Dedłem.
Aha.
Jeden gościu został. I 3 minuty. To chyba ten odcinek zostawimy do końca.
Jakie 3 minuty?
No 3 minuty zostały.
Ano? Nie, no ten odcinek chyba skończymy szybciej, bo... Nie no, niepotrzebnie będziemy tyle. Niepotrzebnie tyle będziemy czekać.
Po środku.
Okej, wygraliśmy. Chodź na spawna. Chodź do rogu, do rogu. Okej. Stań tak obok mnie. Okej, żegnam wszystkich strasznie serdecznie. Ze mną dzisiaj był Soli12, Soli, ja chodzę na F5, ustaw się obok mnie. Był Soli12 i to będzie na koniec.
Ja chodzę na F5. Juhu!
Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, dużo was to nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje. Nara.